Witam Państwa, Patryk Mirosławski, to jest program A S Wywiadu. Jesteśmy w restauracji Champions, Hotel Marriott, Warszawa Centralna. Kazimierz Greń.
Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam po raz kolejny. Po raz kolejny, ostatni raz się widzieliśmy zimą.
Tak.
Co się u Pana zmieniło? Czy wszystko dalej w porządku? Idziemy do przodu, rozwijamy się?
Panie redaktorze, czasu brakuje prywatnego. Cały czas jestem w Związku Podkarpackim, gdzie robimy wiele dużo rzeczy. Zresztą widać na stronie internetowej, nie sposób je wymienić. Szkolenia, kursokonferencje, egzaminy, spotkania, po prostu. Także tych imprez jest bardzo dużo, które organizujemy, poszukujemy sprzętu dla dzieci, młodzieży, turnieje i tak dalej, plus liga, bo ja przypomnę, że Podkarpacki Związek Piłki Nożnej to jest trzeci związek w Polsce co do ilości drużyn, zawodników, działaczy.
Mhm. Mhm.
Mam sześćset czterdzieści osiem klubów, więc jest to kombinat, przepraszam za brzydkie kolokwialne słowo, gdzie mamy ponad sześćset meczów w tygodniu od tych najmniejszych orlików, trampkarzy, tych najmniejszych szkrabów do seniorów klasy C, więc to musimy pilnować. No ale oprócz tego też jestem w Polskim Związku Piłki Nożnej, w zarządzie, jak pan wie. Jestem w komisji futsalu piłki plażowej też. Też tutaj nie brakuje problemów i, i tematów do załatwienia przy polskiej reprezentacji, jak przy lidze, żeby to wszystko sprawnie funkcjonowało, więc czasu, mój czas prywatny jest wypełniony sportem, czasu prywatnego zostaje może pięć do dziesięciu procent.
Mhm. No właśnie, bo co ja do Pana e, nie zadzwonię, to Pan gdzieś jest. Na jakimś meczu zwykle.
No zgadza się, chcę być, żebyś na meczach byli u siebie w Podkarpackim Związku Piłki Nożnej. Też jako przewodniczący Komisji Futsalu chcę być też popatrzeć na mecze jak futsalowe mecze wyglądają.
Mhm.
Dostaliśmy miesiąc temu od UEFA fajną imprezę. Złożyliśmy aplikację do UEFA, aby otrzymać eliminację Mistrzostw Europy futsalu i Polska dostała dwa tygodnie temu, że gramy między siedemnastym a dwudziestym piątym marca w Krośnie.
Mhm.
Jeden z siedmiu grup eliminacyjnych Mistrzostw Europy UEFA dała Polsce, więc teraz cały para też idzie przygotowanie kolejnego po prostu można powiedzieć turnieju pod patronatem UEFA i Polskiego Związku Piłki Nożnej. No i, i oczywiście też reprezentacja, trzeba teraz szukać najlepszych z najlepszych.
Mhm.
Moje zadanie przygotować jak najlepsze warunki, żeby stworzyć, żeby mieli zawodnicy, żeby telewizje chciały transmitować te mecze, żeby mieć dobre hotele, żeby mieć środki finansowe, żeby były premie dla zawodników, żeby powalczyli, a nie tuzinkowych mamy przeciwników, bo mistrzów Europy aktualnych Włochów w piłce halowej, w lutym teraz w Belgii, no i Białoruś, no i drużynę z preliminacji albo prawdopodobnie będzie tam cztery drużyny, będzie albo Czarnogóra, albo Finlandia, no ale zobaczymy po prostu.
Mhm. Mhm. Okej. Kiedy Pan zostawał szefem nie wiem jak to nazwać, Komisji do Spraw Futsalu, tak to się nazywa dokładnie?
Tak, Komisja Futsalu i Piłki Plażowej.
I piłki plażowej, to tak się wydawało trochę, że jest pan jak Grzegorz Schetyna, który nagle został, teraz jest ministrem. Yy, tak, tak, natomiast yy, najpierw był ministrem, później został szefem komisji do, do, spraw, do spraw zagranicznych, yy, czyli tak naprawdę został odsunięty na bok.
Dobry kierunek. <laughs>
Jak pan zostawał tym szefem, to też wydawało się, że pana odsunięto na bok, a tymczasem pan się w tym odnajduje, jak widzę, i pan tym żyje. Czy pan musi to robić?
Panie redaktorze, ja to, ja to robiłem, nie muszę, ja mogę jutro powiedzieć nie dziękuję i do widzenia i mnie nie ma. I będę tylko członkiem zarządu Polskiego Związku Piłki Nożnej, jak pan mnie zna. Ja w latach dziewięćdziesiątych, do dziewięćdziesiątym roku wróciłem ze Stanów Zjednoczonych i stworzyłem drużynę piłki halowej, to się nie nazywało futsalu, tylko grałem wtedy jeszcze dużą piłką, później takim miśkiem, że jak z dwóch metrów nawet uderzono na klatkę, jak przyjmowałem, to to nic się nie działo, później dopiero weszły przepisy, bo futsal dopiero istnieje w Polsce dwadzieścia lat.
Mhm.
Już przepisy, gramy według przepisów, inną piłką i tak dalej, i tak dalej. Więc on jest dwadzieścia lat. Dla mnie piłka halowa nigdy nie była obca. Ja to tworzyłem, zresztą mamy kroniki w drużynie Rzeszowiaka, którą stworzyłem na Podkarpaciu. Miałem znakomitych ludzi, jak Leszek Pisz, Wiesiu Cisek, Jurek Podbrożny, reprezentanci polscy, Lato, Domarski grali w tej drużynie. To są historia, która przejdzie, wygrywaliśmy wszystko, co można było.
A pan ma fryzurę na Grzesia Lato, widzę.
To może tylko fryzura została, już więcej <laughs> zostawmy temat, bo lato się skończyło. Już jest fajna, piękna polska jesień, zwycięska jesień, więc chciałbym, żebyśmy kontynuowali tą pasę.
Mhm.
Ale wracając do pana wcześniejszego pytania, absolutnie, panie redaktorze, nie byłam nigdy obca. Tworzyłem, grałem, tworzyłem drużynę, którą i opłacałem, i wyjeżdżałem. Byłem w klubie też i trzecioligowym prezesem, czwartoligowym. Nigdy mi futsal nie był też ani obcy. Dostałem propozycję od Michała Listkiewicza w dwa tysiące czwartym roku, przyjąłem ją i wyciąłem, ta zespół został przeze mnie, przepraszam za nieskromny, na dwunastym miejscu w Europie, piętnastym w świecie. Gdy przychodziłem teraz, to on był na trzydziestym piątym i dwudziestym czwartym. Dzisiaj uciekłem z preliminacji, wygrywając z Rumunią, Ukrainą, bo te wszystkie punkty przez te półtora roku jest, dzisiaj mamy na dziewiętnastym miejscu w Europie jest zespół.
Mhm.
Aby był na dwudziestym drugim, gramy preliminację w styczniu. Więc jest to ogromny sukces sztabu szkoleniowego, zawodników, a moje zadanie jest, żeby im z, z, zagwarantować najlepsze warunki, jakie mogą być. Dobry samolot, żeby mieli sprzęt odpo- po prostu odpowiedni, nowy czy starszy, nieważne, ale żeby to wszystko było.
Mhm. A jaki pan ma budżet?
W piłce plażowej jest on razem połączony, jest to dwa miliony dwieście.
Na rok.
Na rok, tak. I to jest niewiele to jest, bo, bo piłka plażowa też, widzi pan, jaki kapitalny turniej był zorganizowany w czerwcu tego roku yy, w Sopocie.
To niewiele. Mhm.
Po raz pierwszy. Tutaj wielkie, wielkie słowo uznania dla Tomka Iwana, dla Adama Górki, bo oni są też w komisji, bo komisja futsalu piłki plażowej jest dwunastoosobowa.
Mhm.
gdzie sześciu osób zajmuje się futsalem, a przepraszam, siedem, a pięć osób piłką plażową. Oczywiście ja to wszystko nadzoruję, ale y, oni mają taką, można powiedzieć, większą autonomię, bo oni wiedzą, jak to robić. Ja też wiem, jak to robić. Czy potrzeba, problemy, spotykamy się, rozwiązujemy, więc te wszystkie mecze były w telewizji pokazywane, więc no fajna oprawa, stadion pękał w szwach, można mhm. powiedzieć, składanie nawet samych trybun, trzy dni przed turniejem, gramy piątek, sobota, niedziela i trzy dni po. To jest, jechało piętnaście tirów i tak dalej.
Mhm.
Można było tutaj e, rozkładać to na czynniki pierwsze, ale no nie, nie pewnie nie o tym chcemy też o trybunach rozmawiać.
Tak, a czy piłka halowa, futsal w Polsce interesuje ludzi?
Proszę zwrócić uwagę, jakie jest zainteresowanie. Niektórzy, jak ja przychodziłem w dwa tysiące czwartym roku, gdy słyszałem budżety klubów i zawodników, Marco Peric, którego chciałem kiedyś do Polski ściągnąć, powiedział, okej, nie ma problemu. trzydzieści tysięcy euro miesięcznie jest, no bo tyle mam. Mam dwadzieścia pięć, trzydzieści.
Mhm.
Niektórzy mają budżet nawet milion dwieście, milion czterysta euro.
Mhm.
Ktoś ma jakiś szyb naftowy, jakąś prywatną firmę. Jak ja byłem na finale Champions League e, w Tbilisi, no akurat niedawno będziemy grali w Tbilisi, pierwsza reprezentacja w listopadzie, e, Barcelona, Dynamo Tbilisi, więc w każdym zespole było po dziewięciu, dziesięciu Brazylijczyków na czternastu. Ja byłem w szoku. Po prostu tym, że to, bo to klubowe, wiadomo, Liga Europejska, inaczej mówiąc finał Ligi Mistrzów. Cztery drużyny się spotyka, grają, był nawet i Platini, grają jeden mecz jedna z drugą i później na przemian i, i później grają o trzecie miejsce i finał. Więc trybuny pełne, hala piętnaście tysięcy. W Belgii w lutym ubiegłego roku Eurosport pokazywał wszystkie mecze, albo na Eurosport jeden, albo Eurosport dwa. I hala na początku grano te eliminacyjne mecze, grano na hali pięć tysięcy, a już to już od ćwierćfinału na piętnaście i ona się zapełniała.
Mhm.
Więc widać, że jest po prostu zainteresowanie czy w Polsce.
Okej.
E, mamy też transmisję z meczy ligowych, jednej kolejki w tygodniu, co poniedziałek dziewiętnasta piętnaście.
Mhm.
Więc naprawdę jest fajnie, to się rozwija, dwadzieścia lat, trzeba tej dyscyplinie pomagać. Udało mi się przekonać Zarząd Polskiego Związku Piłki Nożnej do pierwszej lidze o zwolnieniu z opłat pięćdziesiąt procent sędziów, zwolnienia z opłat dla Polskiego Związku Piłki Nożnej.
Mhm.
Wzięliśmy na szkolenia kursokonferencję FIFA, zorganizowaliśmy teraz sędziowską po raz pierwszy w styczniu tego roku trzydziestu, bo tyle FIFA nakazuje. Jeżeli organizuje się kurs UEFA FIFA, tylko albo dwadzieścia pięć trzydzieści. Zorganizowaliśmy taki kurs, wyposażyliśmy sędziów przez tydzień czasu w sprzęt yy, FIFA, który powiedziałem, na końcu powiedziałem, jesteście ambasadorami dobrego sędziowania, jedźcie w Polskę. Dostaliśmy, tak jak powiedziałem, teraz finał e, Ligi Europejskiej, mówiąc e, Europy w Polsce. E, Organizowaliśmy teraz kursokonferencję w, w, w Szkole Trenerów dwudniową. Udało się zaprosić dwóch najlepszych trenerów świata.
Mhm.
Trenera mistrza świata w futsalu Hiszpana, trenera aktualnego reprezentacji i mistrza aktualnego Włoch Europy. Więc to była najwyższa piłka.
Mhm.
Nie wiem, jak za rok będę miał zgodę na organizację, kogoś zaprosi, bo jeżeli się zaprasza na mistrza świata, Hiszpana i mistrza Włoch e, Europy, no więc nie wiem to, ale damy sobie radę, na pewno już pomysł mamy.
A czy w P Z P N-ie przy Bitwie Warszawskiej tysiąc dziewięćset dwadzieścia w Warszawie Traktuje się futsal poważnie, czy, czy, czy nie do końca?
Bardzo bym chciał. Niektórzy patrzą na to z przymrużeniem oka, niektórzy nie chcieliby na tego tematu. Ja z jednej strony na każdym zarządzie proszę o jakiś tam, czy we wolnych wnioskach, żeby jak coś jest ważniejszego, tak jak teraz e, porządek obrad na środę, który jest kilkunastu, to jest dwanaście e, uchwał, które będą podejmowane futsalowych. Kolejnych, bo to były wcześniej przed sezonem, bo wiemy, że liga gra od września do maja, a teraz kolejne uchwały.
Mhm. Ale czy to nie wygląda tak, że pan tam opowiada o, tych, o, tych, o, o, tym, o tym futsalu, a reszta siedzi i tak sobie myśli, dobra, już skończ.
Wie pan, dlatego zmieni, zmieniłem, zmieniłem system.
Przejdźmy do tematów poważnych. Aha.
Pokazuję prezentację audiowizualną, żeby, a jak coś człowiek patrzy, to jest zawsze zainteresowany, więc przygotowuję trzy cztery minuty, nie dłużej, góra pięć, siedem, góra do dziesięciu e, i pokazuję.
Okej. Mhm.
To udało się zrobić, to nie na, e, przepraszam za brzydkie, raz drugi powtórzę kolokwialne słowo, na gębę. Na gębę jest dobry krem Nivea i to nie zawsze, <laughs> tylko im pokazuję, bo ja mogę mówić, a oni mogą tego nie widzieć. Wydaliśmy książkę, przepisy, zmieniliśmy, wyposażyliśmy sędziów w stroje jednakowe, te turnieje, kursów konferencja, jedna, druga i teraz kolejną po raz pierwszy od listopada tego roku w Polsce nikt nie ma uprawnień do prowadzenia drużyn futsalowych.
Mhm.
Nikt. Udało mi się dzięki Polskiemu Związkowi Piłki Nożnej, Piotrowi Marandzie i wielu osobom, które się zaangażowały, że robimy trzydzieści pięć godzin musi być wypracowane, musi być znowu między dwadzieścia pięć osób a trzydzieści, mamy ponad trzydzieści osób, ale tylko trzydzieści.
Mhm. Okej.
Będą wydawane po raz pierwszy dyplomy UEFA B futsalu w Polsce. Bo dzisiaj trenerzy, którzy prowadzą kluby Ekstraklasy pierwszej ligi, drugiej ligi, mają ale z piłki dużej, trawiastej.
Mhm.
I to będzie kurs w listopadzie, który zakończy się egzaminami w lutym, więc pięć dni listopad, pięć dni grudzień, pięć dni styczeń, pięć dni luty i zakończymy. I chcemy znowu jeszcze powtórzyć to samo, bo nie wszyscy mieli możliwość zapisania w kwietniu lub maju, żeby zakończyć w sierpniu przed nową ligą. Kolejna rzecz. Przepraszam, tyle może o futsalu.
Nie, no tak, skończmy.
<laughs> Ale cieszę się, że po prostu, ale chciałem, żeby inaczej też podchodzono do tego.
Nie, bo, bo, bo mnie to ciekawi, bo, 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 bo to ciągle jest dyscyplina bardzo niszowa w Polsce, prawda?
Zgadza się, tak jak i piłka plażowa, oni też się mówi, no kobiety bardziej się przebijają, prawda, że tutaj mieliśmy też fajne osiągnięcie, złoty medal Mistrzostw Europy Kobiet, Liga, tu UEFA też daje te środki finansowe, też pokazywane są mecze w Eurosporcie.
Mhm.
Oczywiście, że tak i, i cieszę się, pan o to pyta, bo nie, że mnie tak ktoś, ja nie muszę tego robić, ale ja chcę. Ja wiele rzeczy pokazałem, niektórzy mogą mnie lubić, nie lubić, ale mnie powinni ocenić za to, co udało mi się zrobić, a nie za to, co mówię.
Mhm. No trochę osób pana nie lubi.
A to jak i w życiu, panie redaktorze, ja też mo- eee,
Widziałem te twitterowe historie tam. Pan się na Twitterze tam kłóci z ludźmi, widziałem.
a czyli może ja nigdy nie kłócę się, jeżeli ktoś nie atakuje mnie.
Głównie ze Stanowskim chyba.
Nie pan, no, jeżeli ktoś coś pisze, nieprawdę, a później okazuje się, że nieprawda jest, bo później zwołuje się kluby ekstraklasy i chce Greniowi się głowę ściąć. Ja powiem, panie prezesie, ja mogę jutro złożyć rezygnację, jeżeli pan chce.
Mhm.
I nie trzeba robić szopki, że przyjeżdżało dwanaście klubów ekstraklasy. I wie pan, jakie zarzuty przedstawiono? Przez takie pisanie, jak pan widział tam? Proszę pana, ja osiemnaście nocy nie spałem, oczywiście to jest żart.
Mhm.
Że medale, które zamiast szesnastu medali nie było, było, było czternaście, wie pan, to Greń sobie wziął na szyję. Przecież nie ja pakuję medale na finał Pucharu Polski, tylko Polski Związek Piłki Nożnej. No ale jak nawet ktoś zrobił błąd w Polskim Związku Piłki Nożnej, te dwa medale, no to jaka to jest panika? Nie dostaje kierownik, masażysta, dobra jest i do, dosyła się.
Mhm.
Nie dwa, już dwadzieścia nawet. Puchar został uszczerbany. Wie pan, jak jechał na finał Pucharu Polski, no ja go ugryzłem przed pakowaniem i włożyłem. To jest kolejny kole poważny był zarzut. I że nie byłem na finale Pucharu Polski, zarzut był bardzo w Szczecinie. Więc ja uważam, że ja mam do Szczecina siedemset pięćdziesiąt kilometrów w jedną stronę i siedemset pięćdziesiąt drugą i w randze wiceprezesa Bednarka, tam jest osoba wyższej randze niż ja, jestem członkiem zarządu i jest wiceprzewodniczący komisji pan Duraj, to uważałem, że szkoda robić koszty, żebym ja jechał tysiąc pięćset kilometrów, wręczał puchar.
Mhm.
No ale jednak była afera. I z tych kapiszonów, to nie wyszły armaty, a kapiszony, uszy spuszczono, wyszli ze sali, odparłem ze śmiechem na ustach, bo pytałem, co jeszcze panowie? Kradnę, wynoszę, defrauduję pieniądze, nie wiem, z zawodnikami gdzieś chodzę, piję.
Może pan kogoś zabił?
To może pewnie, to by się prokuratura może by się wtedy zajęła, szybciej było niż Polski Związek Piłki Nożnej.
A, no dobra.
A niektórzy pewnie by mi też tego życzyli, a na razie spokojnie.
Na razie spokojnie. Co pan robi na zarządzie? Co ten zarząd w ogóle robi? Jak pan się tam czuje?
Wie pan, no ja na zarządzie zabieram wtedy głos, bo wiadomo, porządek obrad dostajemy e, co najmniej tydzień wcześniej. Ja się przygotowuję, czytam uchwały, dokumenty, nie idę, żeby nie wiedzieć, o czym dyskutujemy.
Mhm.
Zabieram głos w punktach, których wydaje mi się, że się znam.
Mhm.
Bo jeżeli na czymś ja się nie znam, to nie będę za, na każdym punkcie. Panie prezesie, panie prezesie, panie prezesie, bo mam prawo na wszystkim się nie znać. Bo jeżeli ktoś mówi, że na wszystkim się zna, to wydaje mi się, że się na niczym nie zna. I wie pan, i zabieram głos, zresztą to nie po to, żeby być w protokole, że istnieje, że jestem, ale widać, kto jest aktywny na zarządzie, a kto może wcale nie zabiera głosu, ale nie wie się.
Mhm. Tam dalej jest kasa za, za posiedzenie zarządu, prawda?
Wie pan, to się nie zmieniło. To nie teraz, że zarząd tej kadencji dał. Ja byłem przeciwnikiem tego za laty. Byłem przeciwnikiem, można znaleźć w protokole.
Mhm.
No ale to tak zostało, wie pan. No, ja nie będę jednoosobowy Wisły zakręcał w drugą stronę. Będzie tak, będzie tak, będzie tak, będzie tak.
Mhm.
Dalej będę członkiem zarządu, żeby nie było, że przyjeżdżam tylko po to.
Mhm.
I przypuszczam, że wielu kolegów też zarządu jest na tyle zamożnych, że, że nie dla tej kasy przyjeżdżają.
Mhm.
Nie są to wielkie pieniądze, ale takie były ustawione, takie zostały. Mnie niżej ani nie dokładali, ani nie podwyższali, tylko po prostu to jest to, co było zastane jeszcze po latach.
A czy jest zauważalna różnica dla pana między tym zarządem a tym poprzednim?
Panie redaktorze, ja w tamtym...
Takiej, w, ta, w takim Namacalna różnica, bo pan tam jest w środku, tak?
Ja panu powiem, w tamtej kadencji ja byłem rok czasu, jak pan wie.
No wiem, wiem.
Ja mogę oceniać zarząd, wie pan, ja mam przyjemność i zaszczyt, bo jeżeli kogoś wybiera się do zarządu Polskiego Związku Piłki Nożnej, gdzie zarząd w latach dwa cztery i dwa osiem prowadziłem zjazd szesnaście godzin. Dla mnie było to zaszczytem i wyróżnieniem, gdy mi Michał Listkiewicz zaproponował to. Wszedłem z trzecim wynikiem w Polsce na sześćdziesiąt pięć osób.
Mhm.
Za Grzegorza Laty wszedłem z najwyższym wynikiem do zarządu. Bo nie mówimy o prezesie, wiceprezesach, e, którzy kandydują, jakby można powiedzieć, w innych głosowaniach.
Mhm.
E, teraz zdobyłem siódmy wynik. Jak to niektórzy mówią, że na białym koniu wjechałem, a wie pan, że niektórzy mi odradzali, mówiąc, proszę nie rezygnować, po dlaczego to robisz, ja nie mówię, na kim?
Na rudym koniu pan wjechał. Na rudym.
No <laughs> wie pan, jeżeli ktoś mówi, że na rudym koniu ja wjechałem, no to czego ja nie wjechałem wcześniej na tym koniu dwa cztery, dwa osiem, dwa dwanaście?
Mhm.
Bo dzisiaj można powiedzieć, że dzięki mnie jesteś w zarządzie,
No jak czemu? Bo dwa osiem popierał pan y, łysego konia.
który szybko zdechł, jakby <laughs> powiedzieć, nie dobiegł do mety.
<laughs> Uuu!
E, no ale, no ale no taka była prawda i to wszyscy wiemy, tej prawdy nie da się zataić.
<laughs>
Wie pan, no mówienie, że ja, przecież ani jeden kandydat, ani Grzegorz nie był delegatem, to nawet głosu na mnie nie oddał, ani Zbyszek nie był delegatem, ani głosu na mnie nie oddał.
A czy pan kiedyś wystartuje na prezesa Polskiego Związku Piłki Nożnej?
Ja panu powiem, że jakieś takie sygnały, ale nie wiem, czy ktoś to puszcza złośliwie, cokolwiek. Jeszcze dwa lata, dwa lata czasu kadencji jeszcze, więc jeszcze czasu jest bardzo dużo do zrobienia przez tego prezesa, przez ten zarząd, przez drużynę narodową, bo wiadomo, drużyna narodowa jest motorem napędowym e, całego stowarzyszenia, jakim jest Polski Związek Piłki Nożnej. Gdy drużyna wygrywa, e, szybko rozchodzą się bilety, chcą być sponsorzy, są transmisje telewizyjne, dzisiaj mówimy, że z Polsatem. I, I to jest machina, która napędza wiele, a później z tego żyje wszystkie pozostałe reprezentacje, jak i futsal, jak i piłka plażowa, kobieca, U piętnaście, U dwadzieścia i tak dalej, i tak dalej, bo e, trzeba po prostu jasno powiedzieć, dzisiaj na zawsze będzie ta pierwsza reprezentacja oczkiem w głowie i cieszyć się po prostu, jak ona będzie wygrywać z najlepszymi, bo wtedy ona, mamy szansę większego pozyskiwania środków dla Polskiego Związku Piłki Nożnej.
Mhm.
Te środki idą na związki, na Ligę Centralną Juniorów i tak dalej.
Ja wiem, wiem, ale pan, ale pan y, załatwił, nie załatwił, różnie się mówi, ale na pewno jest pan współtwórcą y, sukcesu Laty i Bońka dwa tysiące osiem.
Niektórzy już mówią, że absolutnie nie. Lato kiedyś powiedział, że nie, bo niech też nie. Ja, pan, ja akurat nie dementuję już tego.
Okej, okej, ale pan zna ludzi w środowisku jak mało kto. Zastanawiam się w ogóle, jak pan to zrobi, jak pan wódki nie pije przecież, prawda?
O, i to jest ten majstersztyk. No właśnie mówię, że jak ten, co nie pije, to donosi, ale wie pan, ja nie donoszę. Tylko jakoś Bozia mnie obdarzyła, jestem po wykształceniu, ciężko pracowałem na to wszystko. Wie pan, ja nie wstydzę się nigdy, że pracowałem w fabryce. Nigdy nie wstydzę się, że skończyłem szkołę zawodową, że skończyłem liceum, skończyłem kierunek politologię, skończyłem kierunek socjologię. Teraz trzeci kierunek jeszcze coś zaczynam, ale o tym może kiedyś powiemy.
Mhm. Teologię.
Akurat nie doktorat chciałbym, ale to jest dla mnie, ja nie muszę, ja nie muszę tego mieć.
Okej.
Wie pan, ja dzisiaj na nim to te kierunki, które mam skończone, one do niczego mogą nie są, bo ja mogę ci przestać pracować i mam z czego żyć. Ale ja nawet się o tym nie myślę, to niektórzy już mówią, coś dorabiają.
Choć jak to mówię, nigdy nie mów nigdy.
Mhm. Czyli nie wyklucza pan.
Czy wie pan, ja dzisiaj chciałbym...
Nie, bo chodzi mi o to, że pan zna ludzi w środowisku. To jest ważne.
Absolutnie znam, bardzo miło mi się współpracuje z prezesami związków. Nie wszystkimi, bo niektórzy, ale to są moi koledzy. Z jednym się bardziej lubimy, tak jak pan wie, z kimś, do kogo mam pełne zaufanie, a do niektórych, jak to mówię, paru pływaków.
Mhm.
To samo znam właścicieli klubu Ekstraklasy, tak samo znam i prezesów klubu pierwszej ligi, delegatów Związku Wojewódzkiego. Pan, także nie wykluczam tego, że, że z tymi ludźmi nie będę współpracował, pracuję, ale czy ja będę kandydował? Na razie o tym nie myślę.
A kto na tę chwilę dzi- dzisiaj byłby, czy jest najlepszym kandydatem na prezesa Polskiego Związku Piłki Nożnej? Boniek?
Ja panu powiem, to zadał mi pan teraz pytanie, myślę, że to do prezesa. <laughs> Ja usłyszę o kilku kandydatach. Na razie jest prezesem Polskiego Związku Piłki Nożnej Zbigniew Boniek. Czy będzie chciał? To pytanie jemu trzeba zadać.
A o kim się dzisiaj mówi, że kto jeszcze?
No wie pan, no takie już niektóre jakieś tam na rynku nazwiska się, prze, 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 to pan lepiej wie.
No wiem, wiem, wiem.
E, i, i dzisiaj jest prezesem Polskiego Związku Piłki Nożnej Zbigniew Boniek, a, a czy on będzie kandydował na kolejną kadencję? Trudno mi dzisiaj powiedzieć, ja nie siedzę w głowie pana Zbigniewa Bońka. Czy będzie chciał kontynuować to jeszcze dwa lata, czy będzie chciał kontynuować jeszcze kolejne cztery.
Mhm.
Na pewno dwa lata na pewno, a czy cztery? Nie powiem. I zobaczymy wtedy, bo jeżeli będzie pan Boniek, to będzie pan Boniek, będzie pan X, pan Y i tak dalej, i tak dalej. Na pewno z pięciu, sześciu kandydatów będzie.
Mhm. Okej, jak
Żelaźni kandydaci, wie pan, którzy to Tomek, ee, Rysiek, może już teraz nie wiem, bo tam jest w Brukseli bardziej, no ale to są, że zawsze może będą kandydować. No zobaczymy.
Jagodziński i, i Czarnecki, tak?
No tak, no, no, no.
Nie no, Czarnecki ja jakoś nie mam do niego... Nie wiem, wiem, że wielu ludzi ma słabość do niego, ale jakoś ja nie mam.
Rysiek na pewno, Czarnecki znamy się, jest dzisiaj w Brukseli, no to co dzisiaj niektórzy się z niego też śmiali, wie pan. Ja mogę powiedzieć wprost, ja go cenię. Dzisiaj być wiceprzewodniczący Parlamentu Europejskiego, nie jeden się śmieje, haha Rysiu, bo ty się tu przemalowałeś z telewizji z jednej do drugiej na prezesa. Ja to słyszałem takie złośliwości. Tych ludzi, którzy dzisiaj nie są nawet przy polskiej, znaczy próbują być przy polskiej piłce.
Co by nie mówić, Czarnecki na Dolnym Śląsku zna wszystkich.
Tylko nie wiedział jednego, gdzie jest siedziba Dolnośląskiego. <laughs> Tylko dziennikarz zapytał. No wie pan, to troszkę, troszkę nie tak, ale ja się spotkałem się z Ryśkiem, on chciał być wiceprezesem, rozmawialiśmy, wie pan, ale no ja mu po prostu, że umie, mu niektórzy mówią, że partię zmienia, ale trzeba to też umieć. To też trzeba umieć. Jest dzisiaj w Parlamencie Europejskim i nie jeden mu tego zazdrości. Ma tak wysokie stanowisko.
Ale z takiej partii, z takiej partii trochę nie z mojej bajki, powiedziałbym, bo...
Znaczy była i Samoobrona, była też inne partie, wiemy i tak dalej, no ale...
Tak, tak, tak. Jakoś z, ludzi, z ludźmi z PiS-em jest, jest mi nie po drodze.
Ale ktoś go wybrał, panie redaktorze, musimy to uszanować, bo ktoś na niego głos oddał.
Tak, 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 tak. Ale to właśnie ciekawe, że zawsze mamy tych żelaznych kandydatów. Oni co cztery lata się pojawiają, bez żadnych szans.
Tak, to wie pan, tak jak i Golba, no ode mnie, wiceprezes.
Po co startuje Jagodziński? No.
Ja mówię, no co ty robisz?
No wie pan, no to fajnie, no można się obić, bo to jest na razie kandydat na kandydata.
Tak, tak, tak.
No wie pan, bo kandydat dopiero staje się, jak ktoś ma piętnaście poparć.
Mhm.
Rekomendacji, bo przypomnę panu i sobie, że kandydat na prezesa Polskiego Związku Piłki Nożnej, każdy związek wojewódzki na dzisiaj w statucie zapisane jest, ma trzy rekomendacje. Może dać jedną, dwie, trzy lub zero.
Wiem.
To samo kluby pierwszej ligi Ekstraklasy i dzisiaj na początku jakaś kampania, trzy miesiące, już jestem tu, latają po telewizjach, no ale co z tego, jak później poparcia nie dostaję.
No właśnie, ale jak, jak, no właśnie po co? Po to, żeby otworzyć przegląd sportowy i przeczytać swoje nazwisko? Jagodziński?
Przypuszczam, że tak, że niektórym to jest potrzebne w polityce, bo to są dwaj politycy, pan Golba czy pan Czarnecki, a, a Tomek Jagodziński, no trudno powiedzieć, no też jest dyrektorem muzeum e, i, i no może też mu do czegoś to jest potrzebne, to jego trzeba zapytać, ale tutaj bardziej politycznie, a później się okazuje, że żadnego poparcia nie dostał, nawet z mojego związku nie dostał.
Mhm. No właśnie. No właśnie.
No i panu, można i tak, no być kandydatem na kandydata, później już, gdy trzeba zgłosić się, już z tymi poparciami nie ma, to już przestajesz być.
Kiedy rusza pan w teren? Robić kolejną kampanię?
Ja cały czas jestem w terenie.
No wiem, że pan, u pana kampania jest cztery lata, to ja wiem.
<laughs> No, jeżeli ktoś zapomina o tym, panie redaktorze, ja powiem tak, ja dwadzieścia jeden kampanii robiłem, różnych, mogę wymienić panu. I nigdzie jeszcze nie przegrałem, ja się boję, kiedy to nastąpi, tak jak Niemcy.
Mhm.
I mogę wysłać do Rady Miasta swoje, przykładowo dwie z najwyższymi wynikami.
Mhm.
Na dziewięćset sześćdziesiąt osób kandydujących, tysiąc sto zrobiłem siódmy wynik, dziewiąty. Wie pan, do Podkarpackiego Związku Piłki Nożnej trzecią kadencję, rady osiedlowe, rady nadzorcze, P Z P N trzy razy kadencja i tak dalej, i tak dalej, więc złożyło się tego fajnie.
Czyli dyrektor z zawodu.
Czy na prezydent... No, no zobaczymy.
Czy prezes?
Nie, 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 nie. Spokojnie, dzisiaj cieszmy się z zwycięstwa polskiej reprezentacji. Ja w terenie jestem, ja z ludźmi cały czas jestem w kontakcie. Mnie nauczono jednej rzeczy, że pamiętaj jedno, że jak się kampania kończy, i to mówiłem Grześkowi i innym, dzisiaj, niedziela, to w poniedziałku zaczynasz pracować przez cztery kolejne lata. Jeżeli ktoś później próbuje finiszować, nadrabiać coś cztery lata, pięć, to, to, to nie ma dać.
Może być za późno.
Ja, przepraszam za nieskromność, powiem u siebie w Podkarpackim Związku Piłki Nożnej. Wygrałem jedne wybory, później przez aklamację na stojąco, aż byłem przerażony, bo nie było kontrkandydata. I później miałem kontrkandydata stawionego przez Grzesia Laty. I wie pan co, jak było? Człowiek zgłosił mojego kontrkandydata. A staje delegat i mówi, panie prezesie, proszę o jedno, panie przewodniczący zebrania, żeby było głosowanie jawne na dwóch kandydatów. Szybciutko podszedłem do mównicy i poprosiłem o jedną rzecz. Szanowni delegaci, delegatki, delegaci, mam ostatnią prośbę jako ustępujący już prezes. Na pewno jeżeli przegram te wybory, to zabiorę swoje wszystkie pamiątki, które od wielu lat dostałem i nigdy nie będę kompromitował podkarpackiej piłki. Ale proszę was, uszanujcie moją wolę, stawiam wniosek formalny o głosowanie tajne.
Mhm.
Dlatego, żeby nie było, że ktoś dał dwa razy głosy na kogoś. Proszę, stawiam formalny wniosek daleko idący. A pana, który zgłosił mojego kontrkandydata na szefa komisji skrutacyjnej do liczenia głosu. Pan karty przygotowuje. Była y, kabina przygotowana, on karty, wszyscy musieli podpisywać, delegaci, ble, ble, ble. Że pana po czterdziestu pięciu godziny przychodzi, sto dwadzieścia sześć do dziesięciu. Co może być piękniejszego? Ci ludzie mogli zrobić co chcą za kotarą, po plecach cię klepią, fajnie, kazek, to kupony odcina przez cztery lata. Ale wie pan, ja mam jedną zasadę. Sakramencko może dobrą i niedobrą. Jestem szczery aż do bólu i nie lubię ludzi oszukiwać. Wie pan, dlaczego trzecią kadencję jestem? Bo jakbym oszukał ich raz, to na drugi raz oni by mi nóż w plecy wbili.
Mhm.
A ja ich nie oszukałem ani raz, ani dwa, ani trzy. I na zarządzie ja mówię nieraz, yy, nie po to, żeby komuś dokuczyć, tylko ja widzę niektóre rzeczy inaczej. Sędziowie, inne rzeczy. Dlaczego kolebka sędziów się nagle znalazła, wie pan, dla pięciu, siedmiu sędziów, pięciu z Łodzi, objawienie Przesmycki z Łodzi. Ja o tym się nie boję mówić i mógłbym godzinami, tylko może się nie czas i pora, bo przyjdzie czas o tym mówić. Wie pan, ja o tym mówię, niektórym się to nie podoba, ale mi nie zależy.
Mhm.
Nie zależy, wie pan, ja pan wie, że jako jedyny z Polskiego Związku Piłki Nożnej złożyłem rezygnację po roku czasu trzydziestego października dwa tysiące dziewiątego roku w hotelu, gdzie zwałem konferencję, do hotelu na protest tego, co się dzieje. I ja tutaj szedłem, idę pod innymi sztandarami, wiele chcę jeszcze zmienić, chcę zrobić. Dostałem tą działkę, wykonuję najlepiej jak potrafię. Najlepiej, ja wiem, że to też nie jest to wszystko idealnie, nie wszystko cacy, ale, ale wydaje mi się, że wiele rzeczy zostało zrobione, co nie zostało zrobione przez lata. Przepraszam, ale to jest ludzki zespół pracuje nad tym. Ja mogę mieć pomysły, ja mogę rzucać i tak dalej.
Mówi pan jak w kampanii wyborczej.
Wie pan, ja wiem, czy kampania, jeszcze daleka droga, jeszcze u siebie, u siebie jeszcze będę kandydował, jeżeli zdrowie da, bo na razie jeszcze nie wiem, bo u mnie w związkach wojewódzkich musi się najpierw wybory odbyć.
Anno
E, one się muszą odbyć zgodnie ze statutem Polskiego Związku Piłki Nożnej między dwa miesiące a sześć e, muszą być odbyte wybory w związkach wojewódzkich i później delegaci są razem z prezesem, e, nie znaczy, że prezes musi być delegatem, mogę ja, na przykład jak będę kandydował na prezesa, może być piątka innych delegatów, prawda, czy czwórka, bo inne związki mają różnie. Wiemy, że stu osiemnastu delegatów na dzisiaj spotka się za dwa lata na zjeździe i wybierze nowe władze.
sto osiemnaście, tak?
sto osiemnaście dokładnie.
Taka sama liczba em, kardynałów wybiera papieża. I też z Rzymu.
A dym poszedł?
E, w P Z P N-ie?
<laughs> Tak, nie, bo, bo był dym, <laughs> nie był nieraz, to prawda, sam brałem w tym nieraz udział, ale wie pan, ja nie chciałem, żeby robić dym dla dymu, tylko staraliśmy się y, mówić tym, co mieliśmy w stu procentach pewność.
O, był dym. <laughs> Nie raz. <laughs> Mhm.
I nie tylko ja chciałem, żeby ja tylko o tym mówił, bo ktoś się może Greń znudzi, ale mówi jeden, jeden delegat z drugiego związku, trzeciego, piątego i taka jest prawda.
Ale my mówiliśmy konkretnie, a nie żeby komuś dokuczyć, czy mówić, żeby mówić.
Konklawę za dwa lata. Jeszcze się spotkamy pewnie przed konklawę.
Na pewno tak, panie redaktorze, zawsze miło się spotkać, porozmawiać. Myślę, że wiele rzeczy jeszcze przed nami. E, robi się coraz ciekawiej, robi się.
Robi się coraz ciekawiej. Ja to, ja to lubię ten czas przed kampanią. No ja to lubię.
No to te dwa lata będzie to się mówię, najpierw z pod górkę, a później już idzie to z górki, więc już ten czas, szyb, wie pan, że ciężko z rowerem pod górkę, a później z górki już szybciej jedzie się.
Mhm. A później cygaro w pokoju numer...
No, słynny pokój, tam powinna być taka tabliczka, pokój sto siedemnaście, ale to powinno być tam już czego, to tam doukładane niektóre rzeczy.
Jaki numer? Jaki numer? sto siedemnaście w Sheratonie. Cygarko i cygarko.
Cygaro.
Dziękuję. Kazimierz Greń był moim Państwa gościem.
Dziękuję bardzo.
Do widzenia.